To jest takie świąteczne połączenie smaków. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym dniu słodkich przygotowań do świąt. Dzisiaj zrobimy sobie obłędny torcik pomarańczowo-makowy. To są smaki, które kojarzą mi się ze świętami. U mnie jest to torcik noworoczny, więc nazwijmy go torcikiem świąteczno-noworocznym, bo z reguły właśnie robimy go na Nowy Rok i wszyscy w rodzinie naprawdę go uwielbiają. Jest przepyszny, ale koniec tego gadania, przejdźmy do przepisu. 300 gramów zmielonego maku zalewam wrzątkiem do przykrycia. Ja kupuję gotowy mielony mak i teraz przykrywam i zostawiam do wystygnięcia. Do garnczka ścieram skórkę z 3 umytych i wyparzonych pomarańczy. Ścieram tylko tą pomarańczową warstwę. Teraz wyciskam sok z 2 pomarańczy i 1 cytryny i dolewam do naszej skórki. Wybieram pestki, jeśli jakieś się trafiają. Teraz garczek stawiam na gazie i zagotowuję nasz sok pomarańczowy, a w międzyczasie w pół szklanki wody rozpuszczam łyżkę mąki ziemniaczanej. Do gotującego się soku wlewam naszą mąkę z wodą i zagotowuję. I nasza frużelina jest już gotowa. Próbuję sobie jeszcze, czy jest odpowiednio słodka. Dla mnie trochę za mało, także dosypuję sobie łyżkę cukru. Przykrywam teraz folią spożywczą w kontakcie i odstawiam do wystygnięcia. Mak będę odsączać z nadmiaru wody na ściereczce. I jeszcze dodatkowo odciskam. Do miski wrzucam 8 jajek i szklankę cukru. I teraz ubijam około 20 minut jak na biszkopt. Do osobnej miski daję odcedzony mak, 2 łyżki bułki tartej, 3 łyżki kaszy manny, pół łyżeczki proszku do pieczenia i odrobinę olejku rumowego. Do maku przelewam nasze ubite jajka i mieszam delikatnie do połączenia składników. Gotowe ciasto przelewam do tortownicy o średnicy 23 cm. Pieczemy 45 minut w 170 stopniach lub dłużej do suchego patyczka. W misce mam już 600 g serka mascarpone. Do tego dodaję 300 ml śmietanki, 30%, 5 łyżek cukru pudru i łyżeczkę pasty waniliowej.
Teraz wszystko ubijam na krem. Krem jest gotowy. I teraz przechodzimy do przekładania naszego torcika. Sokiem z pomarańczy i wykładam połowę frużeliny. I na to wykładam połowę kremu. Do ozdoby użyłam maku, pomarańczy, granata oraz gałązek rozmarynu. Torcik już gotowy, tylko spójrzcie, jak on wygląda. Ja już mam taki ślinotok. Próbujmy. Ta konsystencja chmurki. To jest takie świąteczne połączenie smaków. Naprawdę pycha. Świetna alternatywa dla klasycznego makowca. I ta pomarańcza, która się przebija. Petarda. To tyle na dziś. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Pa!